Dzień dobry, moje delikatne paprotki. Zagram Wam piosenkę. Żartuję, nie potrafię. Jedyne co umiem, to grać na nerwach i na naczyniach z wodą. W tym odcinku przejrzymy sobie słoiki, czyli rośliny, które rozmnażam. Pokażę Wam, jakiego glonojada w niektórych słoikach wyhodowałam. Opowiem, co teraz rozmnażam i co jeszcze będę rozmnażała w najbliższych tygodniach, miesiącach i jak to robić, żeby się udało. Miłego oglądania. Zaczniemy od monster i całej tej rodziny obrazkowatej, a następnie przejdziemy do innych roślin różnych typów, jakie rozmnażam, czy będę je rozmnażała i tak dalej. A i w ogóle to jest ten odcinek, w którym proszę Was o pytania w komentarzach, bo będę na nie odpowiadała w najbliższym odcinku vlogowym. Na początek sadzonka monstery. Jak mi się ją uda ukorzenić, to samo sobie przyznam złoty słoik. Sadzonka gniła, w tym momencie gnicie jest zahamowane. Od 3 tygodni nic złego się nie pojawia. Przerzuciłam ją do spagnum, na dnie jest zwilżone włókno kokosowe i to stoi na grzejniku. Jest przykryte, codziennie wietrze, żeby mi tutaj to nie zgniło. I czekam. Robię zdjęcia, nagrywam i jak mi się uda ją ukorzenić, to Wam zmontuję po prostu odcinek, czy pokażę w jakimś vlogowym cały proces i ile to trwało. Trzymajcie kciuki. Nie wiem, no, czy to coś z tego będzie, czy nie. Kolejna sadzonka to monstera acuminata. Ta idzie super. Ona od razu po tygodniu już zaczęła puszczać korzenie. Zdążyłam już sadzonkę pociąć na pół. O, to wszystko jasne. Zaczęła puszczać i ucięłam pęd szczytowy, szczyt i rośnie. Jeszcze chwila, jest jeszcze za młoda, za mała, żeby ją przesadzać w ziemię, to zdecydowanie. Tutaj jak zacznie wytwarzać takie korzenie drugiego rzędu, to wtedy posadzę w podłoże. A tę sadzonkę trzymam pod lampami doświetlającymi. Tamtą próbowałam, ale nic to nie daje. Ta monstera, co tutaj stoi, to ja ją przycinałam, bo miała jeden taki pęd zwisający z donicy i go pocięłam na kilka sadzonek. Trzymam w takim naczyniu, tu jest szungit, no troszkę tutaj już zzieleniało. Trzeba wymienić wodę. Kilka liści zżółkło, chyba dwa i je wycięłam, ale widzimy, tutaj już zaczęła puszczać. I ten jeden liść tak żółknie, więc nic z niego nie będzie. I to sobie lada moment wyciągnę. O, spokojnie, myślę, że to już mogę przesadzać w podłoże. Dzieje się. Na temat rozmnażania tej monstery nagrałam film, więc będzie podlinkowany w opisie. I od razu teraz już wspomnę, bo będziemy też na żywo zaraz ścieli. To jest sekator do sadzonek zielnych, sekator szkółkarski. Trochę wygląda jak nożyczki, ale to jest taki do cięcia zielonych tkanek. Muszę go oczyścić i w ogóle naostrzyć. Jak ostrzymy taką ostrzałką, to wiecie, w jednym kierunku, żeby nie stępić. To, co mi się tutaj ukorzeniło, to dosadzę tutaj do tej monstery, chyba ze dwie, jedną albo dwie sadzonki, a reszta wyląduje na górze w moim tajnym projekcie, który Wam, mam nadzieję, niedługo pokażę. Jak przeglądałam ostatnio słoiki z epipremnum, to znalazłam tutaj jedną sadzonkę monstery małpki.
Zawieruszyła mi się. Kiedyś ją cięłam. W tym roku już nie będę cięła, nie będę pozyskiwała sadzonek, ale rozmnaża się ją bardzo łatwo i szybko. Tak samo jak epipremnum, tniemy po prostu na kawałki, na węzły, tak żeby było widać te korzenie powietrzne. Wstawiamy do wody i gotowe. Ja wolę w wodzie ukorzeniać, bo wtedy widzę, co tutaj się dzieje. No, glonojady. I jak widzę, że mi tutaj ładnie się rozrasta, to wtedy wsadzam w ziemię. A w podłożu, tak jak Wam kiedyś wspominałam chyba w ostatnim odcinku, jak są małe sadzonki, to ja niestety je przesuszam. Pokazałam epipremnum, tutaj dwa słoiki, tam mi zwisa, więc chyba go ciachnę. I na lodówce. I mam takie, to mi urosło mega długie, a było cięte o tutaj, w tym miejscu i puściło taki pęd. I się zastanawiam, czy to jeszcze przyciąć, czy zostawić, niech sobie rośnie. Będę chciała to po paliku prowadzić, żeby tworzyło większe liście, ale tamtą sadzonkę przy schodach ją przytnę. Ważna informacja, jak tniemy jedną roślinę, podchodzimy do drugiej, to warto to umyć, bo możemy ewentualne choroby i szkodniki przenieść za pomocą tego. Jak już pokazałam epipremnum, to filodendron pnący, czyli zajmiemy się takimi pnącymi i zwisakami. Ja tego nie będę cięła. Filodendrony pnące w miarę szybko, łatwo się ukorzeniają, natomiast zauważyłam, że filodendron micans, gdzieś tutaj mam sadzonkę, zaraz ją pokażę, bardzo wolno puszcza korzenie. I taki słabiutki się robi po ukorzenieniu, trzeba długo czekać, żeby zaczął wytwarzać ładne liście. To jest jeden pęd filodendrona micansa, który kiedyś tam ucięłam, stoi w wodzie. Coś tutaj się na końcu dzieje, sadzonki, ale korzeni nie chcę puszczać, więc nasypię trochę ukorzeniacza, żeby przyspieszyć. To jest akurat do sadzonek zdrewniałych, nie było innego, ale ukorzeniacz to ukorzeniacz, zawsze coś tam podziała. Jak już jestem przy filodendronie, to swojego czerwieniejącego cięłam jakiś czas temu, chyba z 2 miesiące temu, bo brzydko wyglądał. Na środku pędu miał niewielkie liście, małe, a u góry zaczął wytwarzać większe, bo dorósł do miejsca, gdzie miał więcej światła i to wyglądało źle, więc postanowiłam go pociąć na kilka sadzonek. Stoi tutaj chyba już, nie wiem, ze 2 miesiące, zaczął wytwarzać korzenie, ale to jest jeszcze za wcześnie, żeby przetransferować go do podłoża. Ale jak przycięłam czerwieniejącego, to zaraz pokażę, to tutaj na pędzie zaczął wytwarzać 2 liście nowe. Zaraz go w ogóle przestawiam w inne miejsce, widniejsze. Dosyć długo ukorzeniającym się pnączem z tej rodziny, na które musimy się uzbroić w cierpliwość, aż puści korzenie, jest scindapsus. Ja go cięłam 2 miesiące temu. Wiemy, że teraz nie jest na to pora, bo nie ma światła i sadzonki wolniej się ukorzeniają. Puścił tu korzenie, ale to jeszcze nie jest ten moment, żeby przesadzić do podłoża. I jeszcze będę go skracała, żeby pozyskać więcej sadzonek, a w tym momencie po prostu stawiam w innym miejscu i czekam. Na tej sadzonce tu jest korzonek powietrzny, ale go nie tnę na razie. Więc to będę cięła, żeby zagęścić roślinę, ale jeszcze nie teraz. Muszę poczekać, aż tutaj Ta część łodygi będzie bardziej sztywna, twarda, żeby mi nie zgniło w wodzie. Mogłabym to ukorzeniać w podłożu, ale ja wolę w wodzie, bo mam stałą kontrolę. Kolejnymi roślinami, ostatnimi z tej rodziny, które teraz rozmnażam, próbuję ukorzenić, to akurat jest ta sadzonka, którą dostałam podczas zamówienia jako gratis. Mam taką, rośnie w doniczce, w ogóle będę chciała wszystkie posadzić w jednej doniczce. I tutaj jeden liść pożółkł. Sprawdzę, czy tutaj nie ma, nie, nic się nie dzieje. One niestety bardzo długo się ukorzeniają, długo trzeba czekać na korzenie. Na tej sadzonce, widzimy tutaj pożółkło, pojawił się korzeń w końcu po jakichś 2 miesiącach. Ja sobie to wypłuczę zaraz pod delikatnym strumieniem letniej wody i dosypię ukorzeniacza do wody. Tutaj druga sadzonka, chyba całkiem nieźle. O, ma takie korzenie, niestety trzeba długo na nie czekać. I tę roślinę możemy rozmnażać właśnie w taki sposób, że ona często na pędzie wytwarza obok taką małą sadzonkę, takiego babyka. Wtedy możemy go uciąć do wody i gotowe, i czekać, aż puści korzenie. Jeżeli chodzi o taką bardzo popularną roślinę z tej rodziny, czyli skrzydłokwiaty, je rozmnażamy przez podział rośliny, ale teraz jest zdecydowanie za wcześnie na to, bo jest mało światła. Podlewamy ją rzadziej, no bo chodzi nam o ogrzewanie i będzie się bardzo długo regenerowała po tym procesie podzielenia. Poczekajmy tak do końca marca, do początku kwietnia, żeby ją podzielić. Teraz no, radziłabym jej nie ruszać, bo będzie się bardzo długo regenerowała. Rozmnażane u mnie na potęgę zielistki. Ta zielona, co wisi za plecami, te rozmnóżki jeszcze nie widać na nich korzonków, więc się wstrzymuję, ale tutaj te sadzonki widzimy już ładnie się ukorzeniły, więc będę mogła dosadzić, żeby roślinę zagęścić. A tutaj te w ciągu roku mogą być problemy, jak jest mniej światła, to sadzonki mogą lekko podgniwać, a tak to przez cały rok generalnie nie powinna stwarzać problemów podczas ukorzeniania. Wzięłam się ostatnio za odmładzanie trzykrotki, bo wisi przy grzejniku i obsycha, bardzo obsycha, tutaj nawet jeszcze widać liście nieobskubane, gałązki nieobskubane z listków. Bardzo szybko się ukorzenia, bo po około 7 dniach już powinniśmy zauważyć korzonki. Tutaj przycinałam niedawno jeszcze więcej i to jak mi się ukorzeni, to po prostu dosadzę do rośliny matecznej. Teraz to praktycznie nic z niej nie zostało, tylko takie pędy na 5 cm i jakieś pojedyncze listki. Powinna się rozgałęzić, a jak to mi się ukorzeni, to dosadzę do doniczki i będzie obfitsza, będę ją nawoziła, więc o, właśnie tutaj widać ucięty pęd był. Nie, nie był ucięty. O, tak się rozgałęzia, wytwarza z boku. Z takiej drobnicy rozmnażam też pileę glaukę i będę ją cięła mocno, żeby ją odmłodzić. Kolejne pędy też wstawię do wody, ale to poczekam, aż mi się tutaj to ukorzeni. Powinno szybko, w ciągu tygodnia, dwóch już powinny pojawić się korzenie. Wcześniej ją cięłam, rozmnażałam i nie było żadnego problemu i to też było zimą. Dobrze, żeby było więcej światła, bo ten proces będzie szybszy, ale to myślę, że szybko mi się ukorzeni. Mam jeszcze w słoiku, już Wam kiedyś pokazywałam, ale nie wsadziłam jeszcze w podłoże. Dostałam od kumpla Sadzonki begonii. One już tutaj nieźle się porozrastały, wytworzyły. O, zaraz mi się połamie. Bardzo łatwo, szybko się ukorzeniają przez liść, tylko taki świeży, oderwany od świeżo podlanej rośliny, takiej napitej, lub przez po prostu podział rośliny. O, tutaj widzimy, była oderwana, wyrwana z doniczki i zaczęła wytwarzać od dołu liście. I stoi przy grzejniku niestety, w cieple, ale te starsze liście zaczęły zasychać, więc lada moment muszę się za to zabrać, posadzić w podłoże. Jeszcze ta bida cięta zaczęła się ukorzeniać, nie? Puściła ładnie korzonki. Obcinamy, wstawiamy do wody i zaraz powinno wytwarzać korzenie. O, i tutaj już idzie tu pęd. Widzimy, niektóre tutaj ładnie się ukorzeniły. Z tym jest problem, żółknie, chyba nie puści. Marne szanse. Prędzej to zgnije. Oczyszczę sobie. Zgniło. Uff. Jak już wspominałam o tej roślinie z rodziny marantowatych, to kalateę, jak widzimy, że wyrasta wiele pędów z donicy, to rozmnażamy przez podział, ale jeszcze się wstrzymajcie, poczekajcie do końca marca, początku kwietnia, teraz jeszcze jest za wcześnie, długo będą się regenerowały po przesadzeniu, po podziale, a wszelkie rośliny o tego typu, czy maranty, to możemy już teraz śmiało ciąć, tylko potrzebujemy odnaleźć węzeł na pędzie. Dosyć szybko i łatwo się ukorzeniają. I pora na sukulenty. Ta sadzonka żyworódki, mam ją po remoncie u moich rodziców, bo się po prostu przewróciła, złamała, pozyskałam i nie chciałam jej ciąć od razu i wsadzać do podłoża, tylko postanowiłam wstawić do wody. Jak widzimy, pięknie puściła i jeszcze poczekam na nią jakiś miesiąc, co najmniej półtora miesiąca i dopiero wtedy, jak będzie więcej światła, to ją potnę. A póki co trzymam ją w wodzie, żeby przetrwała do wiosny. Jakiś czas temu cięłam temu to ceropegię. Bardzo szybko, łatwo się ukorzenia. Stoi pod lampami, jak widzimy, <laughs> też się powyciągała nieźle. Będę ją dosadzała do rośliny matecznej, do matki, ale mam jeszcze jedną ceropegię, którą muszę pociąć i będę rozmnażała i to zaraz zrobię jako przykład. Dobra, odcięłam taki dosyć długi fragment. Potnę ją na takie segmenty 10-12 cm, tak żeby tutaj były węzły z listkami. Te dolne liście sobie obskubię. O, zrobię nawet tak. Te dolne obskubię. Raz, dwa i to będzie taka z trzema węzłami sadzonka. Ten dół wyląduje w słoiku i zanim wstawię do słoika, to przetrzymam na serwetce, nawet nie, można na czymkolwiek, przez dobę, przez 2 dni, żeby rany tutaj po cięciu przeschły, żeby nam sadzonki w wodzie nie zgniły. Tu mam taki fragment niestety niewyględny i jak sobie utnę go na pół, jest szansa, że tutaj z któregoś węzła puści. Sobie ciachnę i układam na serwetce, żebym wiedziała, gdzie jest góra, a gdzie dół, żeby wiedzieć, jak później wstawić do wody. Jeżeli chodzi o rozmnażanie sukulentów, to Was jeszcze troszeczkę wstrzymam. One bardzo łatwo się ukorzeniają, bezproblemowo, tylko że teraz mamy jeszcze za mało światła i widzimy, ta stoi pod lampą doświetlającą, dostała tutaj dobrą wodę, muszę też ją wymienić, bo pływa.
Jak ją posadzę w świeże podłoże, przesadzę starą roślinę, to ona dostanie składników odżywczych i przez to, że jest mało światła, zacznie się wyciągać, wytwarzać takie długie pędy. Z jednej strony fajnie, bo będzie dłuższa, szybciej osiągnie większy rozmiar, ale z drugiej strony te międzywęźla, czyli odległości między listkami będą długie. Ucięłam tyle, po prostu złapałam, ciachnęłam. Zaraz będę cięła na kawałki. I jutro wstawię do wody, do słoika. Skoro Wam mówię, żeby się jeszcze wstrzymać trochę z rozmnażaniem sukulentów, to dlaczego tnę to? Bo mam szkodnika, o którym wspominałam na Instagramie, który otwiera balkon i wietrzy i ta roślina po prostu oberwała chłodem, obsypała z liści, więc przycięłam i to jest taka metoda, żeby roślinę zagęścić, żeby zaczęła wytwarzać liście na tych pędach zmrożonych i to po prostu sobie później dosadzę. Sans nie będę rozmnażała w tym roku, a tego typu forma roślin, to każdy ten liść to jest oddzielna sadzonka. One są po prostu włożone w podłoże, zasypane i w taki sposób uformowana roślina. Tutaj puściła mi babyka. Będę je tylko przesadzała wraz z wiosną, bo rosną we włóknie kokosowym. Nie przesadzałam, jak widzimy. Wymienię im podłoże, ale w tym przypadku mam tutaj do wyciągnięcia z podłoża sadzonki. I tutaj niestety, to tak samo jak ta poprzednia. Każdy liść to jest oddzielna sadzonka zasypana podłożem i uformowana w taki sposób. Tutaj jeden liść mi zgnił po ostatnim podlewaniu. Nie wycinałam go jeszcze, bo to u mnie tak zwykle jest, że zostawiam tego typu historie do sfotografowania i nagrania i to tak straszy, ale zaraz się tym zajmę. Jak kupujecie te rośliny, to polecam Wam, jak są w plastikowych doniczkach, to je wymacać. To wtedy możecie wyczuć, że coś tutaj idzie, albo widać na doniczce takie przełamanie i to jest właśnie znak tego, że idzie dziecko. I tak było w tym przypadku. Wymacałam kilka doniczek, bo jedną jak złapałam, to wyczułam, że o, coś tam jest, coś idzie, więc może w innych sadzonkach też jest podobna historia, że jakieś sadzonki są w drodze. Jak widzimy, o, wyszło trochę tego. Na temat rozmnażania sansewierii nagrałam film. Przedstawiałam trzy różne sposoby, więc Was zachęcam, film jest w opisie. Jest jeszcze jeden sukulent, który mogę teraz śmiało przygotować, rozmnażać, czyli patyczak. On już jest trochę za długi, więc to co zrobię, to ja sobie go po prostu przytnę, się nie stresuję. Trochę go wyrównam. Tutaj jeszcze taki. Dobra, niech będzie tak. Będzie gęstszy. Tutaj zacznie się nadbudowywać. To, co ucięłam, to Wam pokażę. Pozostawiam do przeschnięcia na 2-3 dni i mogę ukorzeniać w wodzie. Bardzo dobrze się ukorzenia w wodzie albo w podłożu. Nie wiem jeszcze, w czym będę ukorzeniała. I to, co pocięłam, to sobie jeszcze potnę na kawałki. O, to sobie pooddzielam. Wyłożę na serwetce. O, to też mogę na kilka sadzonek, mogę ciachnąć tu. Chociaż taka też jest fajna, długa.
I jeszcze z tego będzie kilka sadzonek. Co jeszcze będę rozmnażała, ale nie teraz, pod koniec marca, na początku kwietnia, to tego wilczomlecza. Widzimy, ładnie już się zaczął regenerować, puszcza pędy, ale muszę go rozwiązać, rozplątać i zobaczyć, jaki ma pokrój i wtedy go przytnę tak, żeby jakoś ładnie go uformować. W tym momencie no, jest taki, jaki jest. No, ale to nie teraz pora na niego. A jak ktoś mnie tutaj z okolic Grójca ogląda, to jest z Renety. Będę również cięła tę żyworódkę. Muszę ją wystawić na korytarz. Nie podlewam jej, ale i tak zaczęła się wyciągać, więc tego nie chcę. Muszę ją przystopować, przyhamować. Ale ją też będę cięła, rozmnażała. Do pocięcia, odmłodzenia i próby ukorzenienia mam jeszcze takiego cudaka. Postawiłam ją na lodówce i zupełnie o niej zapomniałam. Podlewałam ją wtedy, kiedy podłoże ma zupełnie suche na wiór i ostatnio jak ją podlewałam, to zauważyłam, że puściła taki pęd, który rósł za lodówką. No on się nie nadaje do pocięcia, bo jest za delikatny, gibki i on mi prędzej zgnije niż puści korzenie. Czekam do wiosny, do połowy kwietnia poczekam i ją potnę, odmłodzę. Na pędzie można zauważyć takie zawiązki, zalążki liści, więc jak zacznę nawozić wraz z wiosną, troszeczkę przytnę, to jest szansa, że się rozgałęzi i będzie wyglądała znacznie lepiej, ładniej. Ale to nie jest pora na to, żeby ją teraz ruszać. Paprocie. Ta paproć z przeceny za 10 zł w odmianie macho. Ostatnio ją przycinałam, wycięłam te najgorsze liście, zaczęła wypuszczać nowe, ale na korzeniach zaczęły się pojawiać sadzonki, więc będę je pozyskiwała. Najlepiej w ten sposób rozmnażać paprocie. Wiem, że się zaleca przez podział, ale na pewno nie teraz i jeżeli chcecie w ten sposób rozmnożyć, to musicie się liczyć z tym, że roślina będzie się bardzo długo regenerowała. Jeżeli w ogóle się zregeneruje, już lepiej kupić oddzielną roślinę, niż ją dzielić na pół. Ruszanie korzeni u paproci to taka szybsza droga w stronę kompostownika. Niestety, pokażę sadzonki. O, proszę, tutaj na korzeniu jedna mała. Dlatego też niektórzy nie zalecają wycinanie korzeni, bo na nich pojawiają się sadzonki. I to, co zrobię, to mam spagnum, oblepię korzenie i folią taką spożywczą i poczekam, aż się wytworzą większe korzenie i wtedy utnę i przetransferuję. Myślałam też, żeby jakieś naczynko tutaj podłożyć z podłożem i wsadzić sadzonkę i dopiero jak się ukorzeni, to odciąć. Jeszcze chwilę się zastanowię, ale zacznę chyba od spagnum, na pewno na tej małej. Tutaj będzie mi ciężko obwinąć te korzenie, żeby ich nie uszkodzić, nie połamać. Chwilę się zastanowię, jak do tego podejść. Jak będę ją podlewała, ściągnę ją, to wtedy się zajmę sadzonkami, a na razie niech sobie tak rosną. A i co do spagnum, no to troszeczkę sobie włożyłam do podłoża. Na dnie jest włókno kokosowe i wsadziłam takie małe sadzonki pilei glauki i nie żyworódki, tylko trzykrotki. I tutaj jeszcze takie fragmenty ceropegi sobie na to rzucę. Przykrywam delikatnie folią, jest przewiew, nie do końca zamykam naczynko. Sobie ułożę i zobaczymy, jak to się będzie ukorzeniało, bo mi kilka osób pisało o tym, żeby spróbować taką metodę. Nigdy wcześniej nie stosowałam. Generalnie te rośliny bardzo łatwo się ukorzeniają, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało na spagnum.
Więc taki kolejny eksperyment, będę pokazywała aktualizację, jeżeli to przetrwa, w kolejnych odcinkach vlogowych. Jeszcze będę peperomie rozmnażała, ale to dopiero pod koniec marca. Teraz jest zdecydowanie za wcześnie. Moi drodzy, będę wdzięczna za komentarze pod filmem, pytania, żebym mogła na nie odpowiedzieć w kolejnym odcinku vlogowym. Będę wdzięczna również za kciuki w górę pod filmem. I jeżeli nie oglądasz regularnie moich filmów albo oglądasz tylko o roślinach domowych i widzisz, że odcinek się pojawia ogrodowy, to gdy nie klikniesz w ten film, to kolejne filmy jakiekolwiek nie będą tak wyświetlane na stronie głównej i może Ci coś umknąć, a jak klikniesz ikonkę dzwoneczka, to wtedy dostaniesz powiadomienie na maila, że nowy film już jest i wtedy sobie zobaczysz, czy dany temat Cię interesuje, czy nie i nic Ci nie umknie. I to tyle. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Niech Wasze rośliny rosną pięknie i zdrowo, niech Wam się zieleni. Pozdrawiam!